Siemaneczko. Dzisiaj przymrozek, jak widać. A ja już praktycznie w lesie. Godzina szósta dwadzieścia cztery. Chciałbym pozdrowić Piotra Hajczuka, mojego widza. Dzisiaj chłopak też sporo kilometrów będzie robił. No, zobaczymy, ma pisać, jak coś podniesie. Ciemno, ale, ale będzie słonecznie dzisiaj, bo już powoli wychodzi słonko. Ja nie odśnieżałem tej szyby. Znaczy nie, nie, nie odśnieżałem, tylko nie skrobałem. O, kawałeczek mam dzisiaj do przejechania już tutaj. Zaraz samo zamarznie. No, w lesie to jest ciemno jeszcze. Zajadę na pole najpierw. Jak ktoś już będzie stał, to wam też nagram, pokażę, ile ludzi chodzi. To na razie i do usłyszenia. Na, na polach tylu ludzi, że wybrałem las. <clears throat> Oj, starego. Obcięte. Czemu ludzie obcinają? Kurde, no. Jakby ktoś chciał może, <clears throat> proszę pisać w komentarzu, to ja mogę wysłać. Wystarczy wybielić. Ja odłożę ją. A jakby ktoś chciał, to piszcie w komentarzu i nie ma problemu. Nie jest, nie jest w takim stanie złym. Tylko szkoda, że obcięte. No ale dzisiaj może być taki dłuższy filmik troszkę. Takie tereny. Fajna pogoda, bo nie jest słonecznie. Słoneczna pogoda to tak nie za bardzo. No dobra, idę dalej, bo ludzi pełno też na, na tych polach. Nie wiem, chyba z latarkami chodzą. Dobra. Idę w tamtą stronę. A jeszcze kawał drogi przede mną. Dopiero zaczynam. Ja robię pauzę i widzimy się dalej. Tu jest fajny mostek. Na pewno przyjadę z magnesem po sezonie.
Może coś się wyciągnie fajnie, fajnego. Płytko jest, ale w mule może coś być. Ja wam powiem. No fajny, fajny. Może trochę złom, złomików padnie. Przyjdziemy się sobie zobaczymy z góry. Ciekawe, gdzie ktoś tu łowił już magnesem, czy nie. Dobra. Lecę dalej. Takie tereny. Fajna pogoda wiosenna się robi powoli. Żurawie słychać. Dobra. Pauza.